Pan Tomasz Matwiszyn, CAN-PACK. Panie Tomku, pierwsze punkty, nowy sezon. Jakie rokowania, jakie nadzieje na wiosna, lato dwa tysiące jedenaście, Biznes Liga?
Oczekiwania jak zwykle wielkie. Ale panie Marcinie, przygotował pan bardzo silną ekstraklasę. Zupełnie inaczej się gra niż w pierwszej lidze. Zresztą zapłaciliśmy już y, a, pierwsze frycowe z kieszeni, dokładnie. Wyskoczyliśmy przy pierwszym meczu, chociaż prowadziliśmy dwa jeden na dwie minuty przed końcem. Ale nic, zobaczymy, co będzie dalej. Dzisiaj mecz się ułożył po naszym, po, naszym, po naszej myśli. Od szybkiego prowadzenia dwa zero, e, później już kontrolowaliśmy e, cały czas spotkanie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Czyli pierwsze koty za płoty, a jak rokowania przed następnym rywalem?
E, ciężko, jest szybka gra, a kondycyjnie e, trzeba być bardzo dobrze e, przygotowanym. Mimo że to są rozgrywki amatorskie, e, to jednak e, wszyscy na poważnie e, traktują, traktują tutaj e, przyjście e, i zagranie z przeciwnikiem. No zresztą są to wszystkie znane w Krakowie firmy i każdy chce, e, chce otwierając stronę internetową zobaczyć, że jednak wygrał.
<laughs> Czyli panie Tomku, życzymy sukcesów, a my będziemy się jeszcze pewnie spotykać w obiektywie kamery.
Mam nadzieję, tak.
No i do następnego meczu.
Do następnego meczu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję.
Panie Maćku, yy, dwa słowa, bo przegraliście mecz po bardzo dobrej grze. Dlaczego?
No, po pierwsze mieliśmy jednego zawodnika mniej. Kolega się niestety skontuzjował.
Widocznie troszkę niewykorzystanych sytuacji było pięć setek. Niestety sam na sam bramkarz nam troszkę wyciągał, no i
E, Panie Maćku, więc tak, no zawsze stanowiliście o sile tej ligi, no i mamy nadzieję, że w tym roku powrót do wielkiej formy i znowu walka o czołowe miejsca.
no, powoli się organizujemy. Że myślę, że za dwa tygodnie kilka treningów i, i wszystko wróci do normy. Także nie, nie rzucamy rękawicy, walczymy dalej i myślę, że niedługo będzie lepiej.
E, gdybyśmy mieli strzelać i typować, jaki wynik w następnym meczu?
D H L.
D H L Express.
D H L, no. D H L b- będzie ciężki mecz chyba.
Dobry.
Widziałem tydzień temu, to ostro walczyli z chłopakami. Chyba z naszym dzisiejszym przeciwnikiem, prawda?
Tak, z Kampakiem.
I nawet udało mi się chyba wygrać.
Nawet mi się udało wygrać trzy dwa, ale w ostatnich minutach, także...
Tak? No. To prognozuję bardzo ciężki mecz, jakaś pięć jeden dla nas.
<laughs> Okej, i tym optymistycznym akcentem zakończymy ten wywiad.
Dziękuję bardzo.
No. Firma ART-GUM, Panie Mariuszu, nowy sezon, nowe nadzieje, weszliście z impetem do Ekstraklasy i na razie cały czas do przodu. Kolejne zwycięstwo.
E, tak, kolejne zwycięstwo, drugie. Natomiast muszę przyznać, że no, Ekstraklasa, poziom dużo wyższy, e, dużo więcej trudu, wysiłku, żeby te wyniki osiągać.
Czyli generalnie dobre słowo o przeciwnikach, tak? Z X X L Kraków.
Bardzo dobre. E, no, tak jak, tak jak powiedziałem, mamy, my jako ART-GUM mamy bardzo dobry skład, mimo wszystko bardzo ciężkie mecze są.
E, proszę mi powiedzieć, no dobry skład, ale generalnie zawsze są jakieś jednostki wybijające się. Czy w tym meczu można kogoś wyróżnić w drużynie Artgumu?
W drużynie Artgumu no, bardzo ładna bramka Piotrka Koniecznego, który po prostu z woleja po długim, no nie do obrony.
Który notabene jest kapitanem drużyny chyba.
Oczywiście kapitan drużyny, Natomiast yy, kto jeszcze? No, ciężko mi powiedzieć, bo z, z boiska trudno się o, ocenia zawodników, trzeba było jakiegoś trenera zapytać z boku.
E, rozumiem, no a wracając do pana Piotra, bardzo charyzmatyczna postać, taki motor drużyny, rozumiem.
No zdecydowanie bardzo waleczny zawodnik, zresztą został ukarany dwoma minutami kary, także no, no, no nie jest to nowość, to fakt, to fakt.
No nie jest to nowość, dodam.
No, na, na szczęście zrehabilitował się potem piękną bramką.
Panie Mariuszu, jakie rokowania w następnym spotkaniu? Kolejne trzy punkty?
No oczywiście gramy tylko o zwycięstwo. Chciałem tylko zaznaczyć, że bardzo ładne są nagrody, także musimy w tym roku mistrza zdobyć.
No, dziękuję za te słowa uznania i życzymy sukcesów. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Witam panie Janku, panie Jan Żmuda, drużyna X X L Kraków. Panie Janku, no nie zaczęło się to dobrze, bo już kolejne spotkanie i kolejne, kolejne punkty dla przeciwnika.
Tak jest. No zaczęliśmy troszkę słabo. Powodem tego są na pewno kontuzje. Czterech zawodników kontuzjowanych w naszej drużynie po, po poprzednim sezonie Ekstraklasy, Biznes Ligi. No i dalej, że tak powiem, sam gram z kontuzją, niż mamy problemy składowe, mało zawodników, no i troszkę brakuje i to właśnie widać po tym meczu, że troszkę nam brakło siły też i, i te kontuzje, że, że tak powiem, było widać na boisku.
Eee, no już tu słyszymy głosy, że jednak ten poziom Ekstraklasy jeszcze w tym roku wzrósł. Eee, awansowały bardzo ciekawe zespoły. No i może stąd te problemy.
E, no na pewno, że drużyna ART-GUMu, bardzo, bardzo dobra piłka, bardzo dobry mecz. Niestety straciliśmy troszkę siły w końcówce, no i e, jednak porażka e, e, już druga z kolei. Poprzedni mecz też dosyć, dosyć wyrównany, też straciliśmy siły w końcówce i, e, no i niestety kolejna porażka, ale e, miałem nadzieję, tak jak w tamtym sezonie, zaczęliśmy się rozkręcać z meczu na mecz i, i, i skończyliśmy na czwartym miejscu, będąc cały czas u dołu tabeli e, przez pierwszy sezon, e, przez pierwszą rundę. E, tak mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej, że wcześniej zaczniemy się rozkręcać.
Czyli w tym roku pudło?
E, no, <laughs> na pewno zawsze wszyscy, wszyscy wiadomo grają pudło, ale staram się grać, nie patrzeć na to, co się dzieje, co, co będzie za chwilę.
No nie bójmy się tego powiedzieć.
Gramy z meczu na mecz, e, że tak powiem, to jest drugi mecz dopiero tego sezonu, więc e, zobaczymy, jak będzie. Jak na razie musimy wyleczyć wszyscy kontuzje po to, aby w pełni siły móc grać, bo jak na razie, tak jak powiedziałem, e, no, to jest główny problem naszej drużyny.
Panie Janku, czyli generalnie życzymy zdrowia, no i sukcesów w późniejszych meczach. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.